Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Miło mi Was spotkać po raz kolejny. Nazywam się Agnieszka Wiśniewska, pracuję w Zespole Szkół Specjalnych nr 2 w Gdańsku, gdzie prowadzę przedmioty zawodowe. Dzisiejszym naszym tematem spotkania będzie jak zachować się w przypadku wizyty gościa, który okazuje się być uczulonym na gluten. Zanim jednak przejdziemy do tego problemu, który mamy w tematyce, chciałabym przypomnieć parę informacji, tak krótko, z poprzednich zajęć. Po pierwsze chciałabym spytać się Was z ostatnich zajęć, co powiedzieliśmy sobie, co to jest obsługa klienta? Przypomnijmy sobie. Nie słuchałam. Nieładnie. <laughs> Obsługa klienta to są wszystkie czynności, tak, które wykonuje się podczas pobytu gościa w zakładzie gastronomicznym, tak, podczas konsumpcji, zarówno w zakresie potraw, jak i napoi. Zgadza się? Przypominacie już sobie? Wiecie doskonale, że są tacy też klienci różni. Przede wszystkim zacznijmy od tego. Mamy różnych klientów. Zgadza się? Mamy różnych klientów w zakładzie gastronomicznym.
Mamy.
Może zacznijmy od tego, ponieważ klienci są różni. Jakie cechy powinna mieć obsługa, personel?
Trzeba być opanowanym.
Mhm.
Komunikatywnym.
Bardzo dobrze. Co jeszcze?
Opanowany.
Uśmiechniętym, to jest bardzo ważne.
Opanowanym.
Opanowanym, to już było powiedziane. Co jeszcze? Czy obsługa powinna posiadać więcej informacji na temat potraw, które się spożywa, napoi?
Musi oczywiście menu.
Mhm.
Powinna poinformować klienta, co znajduje się w danej potrawie.
Czyli powinna wiedzieć, co serwuje tak naprawdę, prawda? I z czego się składa.
Składa potrawy.
Mhm. Dobrze, bardzo dobrze. Wiecie też doskonale, że ludzie są, jesteśmy uczuleni na pewne rzeczy, zgadza się? Na co możemy być uczuleni?
Na białko, mleka.
Na orzechy. Na czekoladę.
Orzechy, na czekoladę, czyli białko, tak? Mhm. Co jeszcze?
No i na gluten.
A co to takiego gluten? Słyszeliście tą nazwę kiedyś?
To jest białko występujące, gliadyna i gluteina z wodą tworzy gluten, występuje w pszenicy, jęczmieniu.
No pięknie, bardzo dobrze, Ania! Super! Bardzo dobrze. Gdzie występuje gluten?
W pszenicy i jęczmieniu.
Gdzie? To pięknie.
W owsie.
Tylko w pszenicy, w jęczmieniu, w owsie. Gdzie jeszcze?
Nie wiem.
To głównie w życie, tak?
Aha, bardzo dobrze, czyli w czterech podstawowych zbożach. Słuchajcie, więc bardzo dobrze, Ania, się przygotowałaś naprawdę. I teraz, skoro mamy podstawowe informacje, że dociera do nas informacja, że klient jest uczulony na te rzeczy, które znajdują się w zbożach, tak, których dużo spożywamy. Jak powinna zareagować obsługa?
Dobrać takie surowce, gdzie nie pojawia się mąka czy pieczywo z tych zbóż.
Aha, bardzo dobrze. Dlaczego?
No bo tam będzie gluten.
Czym to grozi? Bardzo dobrze, ale czym to grozi, jeśli obsługa nie wiedziałaby na przykład o tym? Czy musi to skonsultować z kuchnią na przykład?
No, po części tak. Po części tak.
A dlaczego po części?
No bo jakiś drobny dodatek może być mąki, ewentualnie mąka może pozostawać na sprzęcie.
A co to znaczy drobny? Na przykład.
No na przykład, ojej, nie wiem. No pozostawać na sprzęcie po przygotowaniu poprzedniej potrawy.
Mhm.
Mogą się zapomnieć i dodać sosu z mąką.
Na przykład.
Zagęszczonego.
Może trochę mąki spaść do koszyka po pieczywie i damy pieczywo bezglutenowe nawet w tym samym koszyku.
Aha. Mhm. Mhm.
Już może być to problem.
A czym groziłoby, jeśli taki klient uczulony na gluten spożyłby taką potrawę, gdybyśmy nie skonsultowali
Może mieć biegunkę.
tylko?
Może.
Jeśli jest bardzo uczulony, wysypka.
Wysypka. Wysypka, może nawet stolca nawet.
Słuchajcie, więc skoro mamy podstawowe informacje, tak, wiem, że jesteście dzisiaj już zmęczeni po dużej ilości zajęć. Ja poproszę Was, przede wszystkim po pierwsze dziękuję Wam za uwagę i na następne zajęcia poproszę Was, żebyście przygotowali takie wstępne, każdy różne, żeby przygotował, co zaproponowałby takiemu gościowi, który by przekazał informację, że jest, zgłosiłby informację, że jest uczulony na gluten i będziemy to praktycznie na zasadzie ćwiczeń przerabiać. Dziękuję bardzo.